Doborowe towarzystwo. Przed Państwem Iza Krzan i Norbi.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Czy ty, młoda dziewczynko, wiesz, co to był za zespół?
No pewnie, Erben.
Izuniu, pytam o to, czyją piosenkę zagrał Erben.
No przecież wiem, żartowałam sobie, mój drogi. Jedyny, niepowtarzalny Boney M.
Tak jest i Daddy Cool. Wiesz, że to jest piosenka o mnie.
Że niby z ciebie taki w porządku tatusiek.
Lepiej. Ja jestem w tym programie jak dobry ojciec, daję nagrody, pocieszam, dopinguję.
No dobrze, ale tata nieraz powinien być też surowy.
Izuś, surowy to jest dobry tatar, nie tata. Na pewno nie w tym programie. Tu jestem do rany przyłóż.
Rany, mój drogi, ileż ty sobie sam komplementów potrafisz sprawić.
Bo ja jestem też samowystarczalny.
Ale nie w tym programie, mój drogi. U nas najważniejsi są uczestnicy.
W naszym dzisiejszym finale. Dobra, po kolei. Najpierw nasze litery, czyli 5 spółgłosek, jedna samogłoska. R, S, T, L, N oraz E. Jak słyszysz, nic się nie zmieniło. Dzięki złotej karcie Martyna ma 4 spółgłoski i jedną samogłoskę, a nie 3.
Poproszę W, Z, K, M i A.
Jako czwarta. Okej. W, Z, K, M jak Marta, czy Martyna i samogłoska A.
Tak.
Proszę bardzo. Kciuków nie puszczamy. Kategoria hasła religie. 10 sekund, start.
Relikwie.
Pewnie jak się wyświetli, to powiesz, no jasne, no ale to jest proste, jak są te litery wyświetlone.
Tak jest.
Zobacz.
Relikwie świętych.
Niby prościzna, prawda?
Niby tak.
Ale zapraszamy każdego, żeby tu stanął i miał ten krótki czas
Tak, tak jest.
Inną perspektywę, tak.
na to, żeby na to odpowiedzieć. Marti, myślę, że zapominamy jak zwykle o tym, co Izunia powie.
No dobra. Choć nie będzie to tak łatwe, bo pieniędzy...
Zapominamy?
Tu miałaś rękę do wylosowania dobrej koperty, bo w kopercie mamy 25 tysięcy złotych.
No, proszę. Szkoda. Dobra, mówimy o tym, co jest. 4950. Zestaw gier, odkurzacz i zestaw porcelany. Nasze uznanie, ukłony i uśmiech.
Tak jest. Gratulujemy serdecznie.
Dzięki bardzo.
Leć do szczeniaka.
Nie poczekaj!
A to za chwilę, no tak, no wiesz, za chwilę.
To za chwilkę. No tak.
Skoro już go pozdrowiłeś, teraz powiedz, że mama tego szczeniaka niesie mu 5 tysięcy złotych.
Tak, pancia zaraz wróci do domu.
Dokładnie. I to samo powiedz do Nelly i do Loli naszych.
Neluniu, Pancio i Pancia wrócą za chwileczkę.
Tak.
Karma będzie, wodę damy.
Wszystkich psiarzy, kociarzy pozdrawiamy serdecznie, a tych, którzy po prostu lubią rybki, również, kochani.
Idziemy na spacer. Również pozdrawiamy.
Widzimy się jutro.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.